Premiera Peugeota dwieście osiem, nowy crossover Skody, gorący Volkswagen T-Roc R oraz Cupra o dziwnej nazwie. To główne tematy Project Automotive News w tym tygodniu. Zaczynamy! Peugeot dwieście osiem. Na dobry początek wędrujemy do Francji, by zająć się nowiutkim Peugeotem dwieście osiem. Od razu widać, że auto zmieniło się nie do poznania. Drapieżne rysy twarzy sugerują pójście w ślady modelu pięćset osiem. Wygląda na to, że nowe Peugeoty będziemy poznawać po LEDowych kłach z przodu i czarnym pasie łączącym tylne lampy. Względem poprzednika odświeżona dwieście osiem zyskała bardziej atletyczną sylwetkę, choć obudowy na błotnikach pachną nieco crossoverem. Skalę zmian łatwo dostrzeżemy też w środku. Deska rozdzielcza jest mocno wyrzeźbiona i płynnie przechodzi w boczki drzwi, a nad wszystkim góruje duży prostokątny tablet. Ogólnie pod względem technologii dużo się dzieje. Nie tylko kolejny ekran systemu iCockpit znajdziemy przed oczami kierowcy, ale do jego dyspozycji będzie szereg systemów bezpieczeństwa. O tym, że mamy do czynienia z zupełnie nowym modelem, świadczy też konstrukcja. Nowe wcielenie dwieście osiem oparte jest na nowej płycie podłogowej, co wpływa chociażby na niższą masę. Jedynie w kwestii silników nie ma rewolucji. Na początek znany i lubiany jeden dwa PureTech w trzech wariantach mocowych oraz diesel jeden pięć Blue H D I o mocy stu koni mechanicznych. Do gamy dołączy też E dwieście osiem, czyli odmiana elektryczna. Tutaj do dyspozycji sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, trzysta czterdzieści kilometrów zasięgu i osiemdziesiąt procent naładowania baterii po pół godziny z wtyczką. Oficjalny debiut już na targach w Genewie. Skoda Kamiq. Zapowiedź małego crossovera Skody prezentowaliśmy już jakiś czas temu, teraz pora jednak na premierę z prawdziwego zdarzenia. Crossover stylizowany jest na większych braci Karoqa oraz Kodiaqa, jednak wygląd tylnych świateł to zdecydowanie nawiązanie do wchodzącego na rynek modelu Scala. Mierzący niewiele ponad cztery przecinek dwa metra crossover będzie walczyć na rynku z takimi autami jak choćby Hyundai Kona czy też Opel Crossland X. Ma jednak nad nimi przewagę, jeśli chodzi o wielkość wnętrza. Kamiq bowiem będzie mieć bagażnik o pojemności aż czterystu litrów, natomiast na tylnej kanapie będzie rekordowo jak na tę klasę przestronnie. Od oparcia przedniego fotela do oparcia tylnego pasażerowie będą mieli przestrzeń o długości siedemdziesięciu siedmiu centymetrów. Z przodu natomiast nie zabraknie multimediów w postaci dwóch ekranów, centralnego o wymiarze do dziewięciu cali oraz dedykowanemu kierowcy za kierownicą o rozmiarze ponad dziesięciu cali. Pod maską bez zaskoczeń na początek motory jeden zero oraz jeden pięć T S I oraz diesel jeden sześć T D I. Moce od stu piętnastu do stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, opcjonalne będą skrzynie automatyczne D S G. Nie będzie jednak napędu na cztery koła. Kamiq, podobnie jak bratni Volkswagen T-Cross, będzie tylko dostępny z przednią ośką. Chociaż Kamiq dzieli imię z modelem dostępnym w Chinach, to jest zupełnie inną konstrukcją. Do salonów nowy model trafi w drugiej połowie roku.
Volkswagen T-Roc R. Podczas targów w Genewie na stoisku grupy Volkswagena zostanie zaprezentowany wyjątkowo pikantny crossover. Pod maską T-Roc R pracuje znany z najmocniejszej odmiany Golfa silnik dwa zero T S I, który generuje trzysta koni mechanicznych i moment obrotowy na poziomie czterystu niutonometrów. Duża moc w połączeniu z napędem na cztery koła oraz dwusprzęgłową skrzynią D S G ma zagwarantować sprint do setki w zaledwie cztery i dziewięć dziesiątych sekundy. Kiedy przyjdzie nam się zatrzymać, z pomocą przyjdą hamulce, które znajdziemy także w Golfie R z pakietem Performance. Najbardziej widocznymi wyróżnikami sportowej wersji są podwójne końcówki układu wydechowego i standardowo osiemnasto-, a opcjonalnie dziewiętnastocalowe obręcze kół ze stopów lekkich. Nawet jeśli ktoś tego nie zauważy, to zapewne usłyszy. Za układ wydechowy odpowiada bowiem firma Akrapovič. Niezależnie od tego, co kto widzi i co usłyszy, należy mieć na uwadze, że choć T-Roc R wygląda jak gotowy do wyjazdu na drogę, to nadal jest tylko autem koncepcyjnym. Cupra Formentor. Powstała rok temu hiszpańska marka Cupra przedstawia swój nowy model, który zapowiada jej dalsze kroki w segmencie samochodów sportowych. Chociaż wielu obserwatorów rynku motoryzacyjnego ostrzyło sobie zęby na takie modele jak Cupra Ibiza czy choćby Arona, sama marka Cupra przedstawia koncepcyjnego S U V-a. Chociaż Formentor ma być czymś zupełnie nowym i faktycznie jest pierwszym samodzielnie skonstruowanym modelem marki Cupra, to nie trudno w nim dostrzec elementy z matczynej marki. Pod maską ma znaleźć się napęd hybrydowy typu plug-in. Łączna moc układu nie będzie jednak rzucać na kolana, bo wyniesie niewiele ponad dwieście czterdzieści koni mechanicznych. Akumulatory ładowane z gniazdka mają pozwolić Cuprze na pokonanie w trybie czysto elektrycznym pięćdziesięciu kilometrów zgodnie ze standardem W L T P. Napęd trafi na cztery koła za pomocą dwusprzęgłowej skrzyni automatycznej. Być może nieco więcej mocy dostaniemy w wersji produkcyjnej. Cuprę zobaczymy podczas targów w Genewie, my jednak jesteśmy bardzo ciekawi, jak będzie wyglądać finalna wersja samochodu, którą poznamy za kilka miesięcy. To już wszystkie newsy, jakie przygotowaliśmy na dziś. Koniecznie dajcie znać, jakie są wasze odczucia na temat nowego Peugeota dwieście osiem oraz crossoverów grupy Volkswagena. Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj nam łapkę w górę. Kolejne wydanie newsów już za tydzień. Zapraszamy i dzięki za uwagę. Cześć!